Witajcie, nadrabiamy Dark Zone 28 part 6. Zostawcie lajka. No i Dark Zone też zaczął robić dłuższe te odcinki, więc całkiem spoko. Weźmiemy sobie napisy, bo widać, że tu coś będzie mówione. Także lecimy z tym. Co to za jakieś... Aha, bo tu była ta kobieta Tytan TV Woman. Tytan TV Woman, o. Kurka, jaka muzyczka w tle. Uuu. Taka jakaś dziwna. O, tu Astro jakiś został. No ale chyba raczej wszystko, co możesz zrobić. Tak, to wszystko, co mogę zrobić. Okej, nowe jednostki Astro wbijają na rejon. No, to już troszkę więcej tam. No już musi się ona troszkę namęczyć, ale chyba nic jej to nie robi, nie?
So this
Aha, czyli w ogóle jej to nic nie zrobiło ten atak. W ogóle fajną tarczę ma, nie? Pewnie Tytan TV Man też zostanie tak ulepszony.
is your attack. Now we
Ciekawe, jaki jest je. A, to jest ta broń, nie? 3, czyli każdego. Okej, no, ale to co, reszta ucieknie? O kurka. No to było niezłe. Ciekawe, czy ktoś jeszcze... Gdzie uciekasz? Nie ma takiego... Aha, on poleciał do niej? Ty, ale ona to jest chłodna, nie? Powinieneś był uciekać. O Jezu, spłonie, nie? Bo to te pomarańczowo-żółte to... Cicho, jeszcze sobie powie. Cii, przestańcie, nie róbcie. A, to jest ten sojusznik, nie? Ty, patrzcie, on też ledwo żyje. Kumple. A, to jest ten mniejszy, nie? Wziął go pod pazuchę i heja, nie? Ale ta muzyka oznacza, że jest wszystko ok, nie? Bo to zawsze tak jest, że ta muzyczka dużo daje. W ogóle nawet spoko, słuchajcie, jest ta seria. Przynajmniej jest co oglądać, bo nie zawsze jest, nie?
day of hope
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, prawda? No i co, teraz go ulepszą. Miejmy nadzieję.
A, wszystkich ich przeteleportuje, okej. Ktoś tu został? Albo ktoś podglądał? A to on. On to nagrywał, ale czemu? Po co im to? Nie mówcie, że tu też będzie motyw tak jak w oryginalnym Skibidi Toilet, że też znajdą sposób na ten teleport, tak? Żeby go unieszkodliwić. Będzie czerwony dym. Kto to nagrywa? G-Man? Naukowiec? Naukowiec. I G-Man.
These are not our people.
To nie są nasi ludzie. Ty, czyli co? Oni są źli dalej. Tu nie ma już sojuszu, tylko jakby Skibidi Toilet się podzielili. Astro są z nimi? Ja już nie pamiętam, czy Astro są z G-Manem. Chyba nie. Prawda? Kurka, już nie pamiętam.
Am I right? We have been betrayed.
Zostaliśmy zdradzeni? No nie do końca. To chyba było tak, że oni bo ten cesarz, czy jakiś tam władca rozkazał pojednać się z Skibidi Toilet z sojuszem, a oni zdradzili, nie? G-Man z tym tak coś kojarzę, że tak było. Ja już dawno tego nie oglądałem.
Who might have done this?
Kto mógł to zrobić?
Who would dare?
Co jest? Ktoś wbił im do bazy? Co jest? Co się dzieje? O pan, nawet powiedziałem tak jak G-Man, co się dzieje? Atakuje Astro G-Mana? G-Mana? Astro ich atakują. O kurka, ty. Co, G-Man zostanie unicestwiony? Bo to jest ta mothership, nie? Jezu. Dwa mothershipy? Ty, patrzcie, tu baza, trzy kibelki, no, tu kible. Oni ich rozwalą. Ale nawiązanie do oryginału, nie? Fajne nawiązanie. O kurka, Juggernaut w wersji Titan. I jeszcze mini Juggernaut.
After such a long time.
Czy to jest ta księżna? Czy to jest Duchess z oryginału? Nie? Wygląda trochę podobnie. Ktoś się tu ktoś jeszcze się pojawi. Bracie? Co? Bracie, czy to brat G-Mana się pojawi? O kruca. G-Toilet i jego drużyna zostali zdradzeni. No ale kto ich zdradził? W sensie, ja nie wiem. Bo mi się wydawało, że część skibidi Toilet za sprawą tego ich szefa głównego, oni się pojednali jakby z sojuszem, a G-Man i naukowiec nie chcieli, jakby to oni zdradzili. I to były jakby dwie frakcje i potem jeszcze się Astro pojawiły i tak jakby trzecia frakcja, nie? Dobrze to pamiętam, czy nie do końca? Ile to ma wyświetleń w ogóle? No 100 tysięcy, ta seria nie jest jakoś mega popularna. Chociaż myślę, że w obecnej czasie, gdzie mamy bardzo, bardzo posuchę, jeżeli chodzi o skibidi Toilet, to może ta seria się przyjmie jakoś bardziej, nie? No fajnie, że te odcinki są wydłużone, bo wcześniej on chyba te odcinki, no były krótkie, po 3 minuty, nie? Teraz już jest dłużej, 5 to jest fajnie, może 6 jeszcze by było lepiej. Ale tak to spoko.